To są trudne decyzje, w jakim zawodzie, bo tak naprawdę to nie my jako doradcy pokazujemy uczniom, w jakim zawodzie się sprawdzą. My pokazujemy tylko wachlarz możliwości, które ewentualnie mogą wykorzystać. Na zajęciach z doradztwa zawodowego robimy mnóstwo testów, a mianowicie określamy swoje mocne i słabe strony, określamy swoje predyspozycje, zainteresowania, uzdolnienia, sprawdzamy sobie swój temperament, co nam daje jakiś obraz siebie, wgląd w siebie, a jednocześnie pokazuje, w jakich kierunkach edukacyjnych później możemy się sprawdzić, gdzie nam będzie łatwiej. To wszystko nam pokazuje, jakimi jesteśmy ludźmi i w tym momencie daje nam to przepustkę do tego najważniejszego, a mianowicie podjęcia decyzji, co później będę robić. W Raciborzu mamy trzy rodzaje szkół ponadpodstawowych, a mianowicie szkoły branżowe pierwszego stopnia, drugiego stopnia, szkoły technikum oraz liceum ogólnokształcące. W szkole branżowej uczeń spędza 3 lata i zdobywa zawód. W technikum spędzamy troszeczkę dłużej, bo mamy 5 lat, ale nabywamy tam kwalifikacje zawodowe oraz szkoła może zakończyć się również zdaniem egzaminu maturalnego. No i mamy licea ogólnokształcące trwające 4 lata, które dają nam przepustkę do udziału w studiach wyższych, ale wcześniej musimy oczywiście zdać egzamin dojrzałości. Oczywiście na każdym etapie nie zamyka się nasza edukacja, ona może trwać przez całe życie, dzięki czemu podnosimy nasze kwalifikacje, nasze możliwości, a tym samym daje nam to dużo szerszą możliwość naszej aktywności w życiu zawodowym, w dorosłym życiu.